Co jakiś czas będziecie się zastanawiać, gdzie już to widzieliście, bo przecież sam koncept bardzo mocno przypomina Klub Winowajców, ale znacznie bardziej mroczny. About That, czyli blog, który się tutaj pojawia, no to taka mroczna plotkara, mroczny Dan i w ogóle sposób odczytywania tych postów bardzo przywołuje skojarzenia plotkary. Ale idźmy dalej, bo można tutaj znaleźć nawet nawiązania do Nancy Drew, czy do Scooby Doo, czy nawet do Poirot Agaty Christie, zwłaszcza jeżeli chodzi o same okoliczności, w jakich znaleźli się nasi bohaterowie. No i wreszcie dla koneserów teen dram, no to tutaj pojawia się nawiązanie, albo może takie bardziej lekkie odniesienie do Control Z meksykańskiej produkcji. A żeby tego było mało, to nadal można się dobrze bawić. Na Netflixa wjechała nowa teen drama, a jak teen drama to ja zawsze jestem bardzo chętna, zwłaszcza po całym dniu siedzenia w cyferkach. No dobrze się tak odstresować i tak w ogóle to dziękuję za cynk, no bo przegapiłam to w tym swoim planowaniu miesięcznym, co będę recenzować, jakie filmy i seriale, a to pewnie dlatego, że to nie jest produkcja stricte Netflixa, ale jest bardzo, bardzo intrygująca i wciągnęła mnie praktycznie od samego początku, mimo że bazuje na utartych schematach, tylko że potrafi te schematy i stereotypy całkiem zgrabnie przełamać. I sama intryga jest dobrze skonstruowana, trudno się domyślić, o co tutaj chodzi. Ja mam na imię Ola, a to jest recenzja serialu pod tytułem Ktoś z nas kłamie na podstawie bestsellerowej powieści. Jest to serial, który trafił na Netflixa z platformy Peacock i od razu muszę zaznaczyć, że jest zamówiony drugi sezon tej produkcji, więc jeżeli szukacie czegoś na raz, no to nie ten adres, ale to nie jest tak, że to będzie taki tasiemiec, bo w pierwszym sezonie dużo się wyjaśnia. Oczywiście zostają pytania bez odpowiedzi na drugi sezon, ale jeżeli chodzi o główną zagadkę, czyli tożsamość naszego mordercy, no to tutaj wszystko się wyjaśnia, a przynajmniej takie można odnieść wrażenie, więc bez obaw, wszystko wyjaśni się w pierwszym sezonie, a przynajmniej te najważniejsze rzeczy, więc nie będziecie czekać nie wiadomo ile i czy w ogóle ten drugi sezon się pojawi. Akurat w tym przypadku się pojawi, ale wiadomo, że to bardzo różnie bywa i często te seriale, które są rozciągane na kilka sezonów, nagle kończą się po pierwszym sezonie, no i co zrobić dalej z życiem. I Ktoś z nas kłamie to produkcja jakich wiele, to teen drama, która bazuje na bardzo, bardzo utartym schemacie, bowiem poznajemy 5 nastolatków, którzy po lekcjach trafiają do kozy. Niektórzy uważają, że trafili tam przez przypadek, niektórzy, że niesłusznie, a niektórzy są stałymi bywalcami. Tylko że nie wszyscy wyjdą z tej kozy. Znaczy, wszyscy wyjdą jakoś, tylko że jeden pojedzie do szpitala i już tego nie przeżyje. Więc powiedzmy, że tylko czwórka naszych bohaterów będzie dalej żyć i będzie oskarżona o morderstwo, bo jak się okazuje, To nie był wypadek. A żeby tego było mało, no to mamy zbieraninę osób, które nie mają prawa się dogadać. Trochę nawet jak w Vox Machinie, którą niedawno recenzowałam na kanale i link zostawiam w opisie, ale to zupełnie inna para kaloszy, bo tutaj mamy stereotypowych nastolatków, mądrale, dziewczynę, która jest bardzo popularna i która nie grzeszy rozumem na pierwszy rzut oka. Później okazuje się, że jest nieco inaczej, bo jak wspomniałam, tutaj te stereotypy są przełamane, gwiazdy, drużyny, no i jeszcze oczywiście typowego bad boya, no bo takiego też tutaj nie mogło zabraknąć, więc standardowo, stereotypowo, ale no właśnie, bo chociaż to są sztampowi bohaterowie, to są tak dobrze zarysowani, że tej sztampy tutaj tak mocno nie czuć. Na początku owszem, ale później twórcy się z nami bawią, wciągają nas w tę grę i okazuje się, że te stereotypy w wielu przypadkach są mocno przełamane. We wstępie zrobiłam odniesienie do Poirot Agaty Christie, oczywiście z przymrużeniem oka, no bo okoliczności, w jakich znaleźli się nasi bohaterowie, przypominają właśnie te z powieści Agaty Christie. Mamy zamknięty pokój, nikt nie mógł wejść, nikt nie mógł wyjść w tym czasie i nagle ktoś umiera i morderca musi być w środku, no bo jakże inaczej, przecież nikt by nie wpadł na taką wielopoziomową intrygę. No ale nie ma tutaj takiego stricte Poirot, bo nasza czwórka stara się sama wymyślić, o co tutaj chodzi, no bo na szali jest ich życie. Przecież Bronwyn jest typową szóstkową uczennicą, która chce dostać się na Yale, więc nie może mieć niczego w kartotece. Cooper to samo. Kto weźmie kryminalistę, baseballistę do drużyny, zwłaszcza że maluje się przed nim świetlana przyszłość. Adi też ma całkiem sporo do stracenia, no bo już nie będzie popularna i najprawdopodobniej po tym, co wyszło, zostawi ją chłopak. Dużo się tu dzieje. No Nate ma najmniej do stracenia, bo i tak wstąpił na tę kryminalną ścieżkę, ale przecież w głębi serca jest dobrym chłopakiem. Więc oni za wszelką cenę chcą rozwiązać tę zagadkę, no bo od niej zależy ich życie. I te nawiązania są tutaj sprytnie wplecione w fabułę, bo to nie jest tak, że my oglądając ten serial widzimy te nawiązania i koniec, kropka. Twórcy parokrotnie przełamują tę czwartą ścianę w taki sposób, że kiedy my pomyślimy, że przecież ta strona, którą prowadził Simon About That, przypomina plotkarę i przypomina to, co się działo na blogu Dana, no to zaraz jeden z bohaterów powie, że ej, ty nie zachowuj się jak plotkara, co ty sobie w ogóle wyobrażasz. Znowuż, kiedy pomyślimy sobie, że ta czwórka przypomina czwórkę ze Scoobiego, tylko bez Scoobiego, no to też pojawi się tutaj nawiązanie z ust jednego z bohaterów. Nancy Drew, proszę bardzo, również. Co prawda do Control Z nie ma tutaj bezpośrednich nawiązań, no ale nie jest to kultowa produkcja, nie jest to żaden klasyk, a tutaj jednak Twórcy zaskakują na tej płaszczyźnie, że kiedy my pomyślimy o czymś, to później jest to wplecione w dialogi. Bardzo fajnie, bardzo ciekawy zabieg, bo jak już wykorzystywać tropy, no to właśnie w ten sposób. Zresztą, jeżeli chodzi o tego Scoobiego, no to całkiem można sobie porównywać tych bohaterów. Kudłaty, Scooby chrupki, Nate i problemy z narkotykami, w sensie no on sam ich nie ma, ale sprzedaje dragi, spoko. Bronwyn, no nie trzeba tutaj szukać porównań. Tak samo Adi. Jedynie Fred i Cooper nie pasują do tej całości, ale można na to przymknąć oko. Poza tym, że te nawiązania do popkultury są ciekawie wykorzystywane, to również portrety, może nie bardzo psychologiczne, ale te historie bohaterów również są interesujące. Moją faworytką jest Adi, która zdecydowanie nie budzi sympatii na samym początku, przynajmniej mojej sympatii nie wzbudziła. W każdym razie zmierzam do tego, że Adi jest mocno jednowymiarowa na samym początku tej historii. Popularna dziewczyna, znana przez wszystkich, lubiana niekoniecznie, bo ci przyjaciele to oczywiście nie są prawdziwymi przyjaciółmi, więc jej jest trudno wpasować się w tę nową grupę. Dodatkowo interesują ją tylko jej włosy, ale to są pozory, bo okazuje się, że Adi przebywa tutaj zdecydowanie najtrudniejszą drogę, największą przemianę moim zdaniem i nie chodzi mi tylko o kwestie wizualne, ale przede wszystkim kwestie psychologiczne i na wszystko mają wpływ naleśniki. Jeżeli oglądaliście, to wiecie, o co chodzi, to jest mocne uproszczenie, ale na tyle zabawne, na tyle metaforyczne, że kupiło mnie i podobało mi się wykorzystanie tego właśnie w ten sposób, bo to głównie ten moment, ta jedna scena mocno dała Adi do myślenia. Była tą kroplą, która przelała czarę goryczy, bo wszystkie te małe elementy trochę na nią wpływały, trochę dawały jej do myślenia względem tego, jak jest postrzegana i jaka jest naprawdę i że gdzieś tam czai się wartościowa dziewczyna, ale to przelało czarę goryczy. I nagle okazuje się, że Adi potrafi o sobie sama stanowić, że potrafi myśleć, że potrafi troszczyć się o prawdziwych przyjaciół, że potrafi podejmować trudne decyzje, a nie być taką maskotką, która jest tylko układana, czesana i ubierana. Zresztą podobnie Cooper przechodzi przemianę w bardzo podobny sposób, bo on zaczyna dopuszczać do siebie myśl, że istnieje coś więcej poza baseballem, że istnieje coś więcej poza tym światem i nie można dusić sobie tych uczuć, bo jeżeli je się będzie dusić dłużej, no to można doprowadzić do jakiejś katastrofy, której skutki będą tragiczne nie tylko dla niego, ale także dla innych. Więc tutaj mamy kolejną przemianę, kolejne przełamanie stereotypów, bardzo zgrabnie wykorzystane. I jeżeli chodzi natomiast o Bronwyn i Nate'a, no to tutaj żadnego przełamania stereotypów za bardzo nie ma, poza tym, że zaczynają ze sobą współpracować i może coś więcej, i poza tym, że docierają do nich inne treści niż tylko te, na których koncentrowali się dotychczas. No ale to jest standardowe, to pojawia się we wszystkich teen dramach, tylko że oczywiście twórcy ze względu na gatunek musieli tutaj dodać trochę treści standardowych, czyli jakiś tam miłostek, rozterek, kłótni z rodzicami, wyboru własnej ścieżki. No to wszystko musiało się tutaj pojawić i ja nie mam tego twórcom za złe, Bo to taki gatunek i takie rzeczy po prostu są tutaj naturalne. Bo nie ma co dopisywać do tej produkcji jakiejś wielkiej ideologii. To serial, w którym co jakiś czas pojawia się Olivia Rodrigo, to serial, w którym nastolatkowie podejmują decyzje, które są momentami irracjonalne, ale też trudno się dziwić, skoro cały czas są pod naciskiem policji. Policji, która tylko czeka, aż któreś sypnie, bo uważa, że oni współdziałali i razem doprowadzili do morderstwa Simona. No ale właśnie, bo w tym wszystkim nie wspomniałam o intrydze, a ta intryga jest naprawdę dobrze skonstruowana i twórcy, notabene pojawia się tutaj Dario Madrona, odpowiedzialny za Szkołę dla Elity, no czuć trochę ten vibe, powiedzmy, nie jest aż tak kolorowo jak w Szkole dla Elity, te kolory są tutaj znacznie bardziej przygaszone, tak jakby twórcy chcieli nadać powagę sytuacji. W każdym razie chodzi mi o to, że twórcy nie pokazują nam tego, kto jest mordercą. Oni starają się nakierować nas na to, na co oni chcą, żebyśmy byli nakierowani. No standardowy zabieg, ale poprowadzony w bardzo sprawny sposób, dzięki czemu trudno się domyślić, kto tutaj tak naprawdę to zaplanował i czy była to jedna osoba, bo tropów mamy naprawdę mnóstwo i zmieniają się z odcinka na odcinek. Ja właściwie miałam tylko jeden przebłysk, który dał mi do myślenia w kontekście tego, kto jest mordercą, ale później ta postać coraz mniej pojawiała się na ekranie, więc dałam temu spokój i skoncentrowałam się na tym, że akcja toczy się tak szybko, że trudno nawet się na chwilę zatrzymać i przemyśleć temat i przeanalizować te wszystkie tropy. I to też taki celowy zabieg, bardzo zgrabnie wykorzystany. No ale właśnie, chciałabym trochę porozmawiać o zakończeniu, o tym, kto właśnie jest mordercą, więc w tej sekcji pojawią się spoilery, jak jeszcze nie oglądaliście, albo po prostu nie chcecie sobie psuć zabawy, to przewincie dalej. Okazało się bowiem, że to chłopak Adi, były chłopak, jest mordercą Jake, który kiedyś przyjaźnił się z Simonem i wspominałam, że kliknęło mi w głowie w jednej scenie, w scenie, gdy była stypa i Jake zabrał Xboxa Simona do domu, tłumacząc to tym, że będzie miał Xboxa do gry u swojego ojca. No taka trochę naciągana teoria, ale Adi tego nie kwestionowała, bo jeszcze wtedy tak bardzo nie myślała o tym, że jej najbliżsi mogą wbić jej nóż w plecy. Okazało się bowiem, że Jake nadal utrzymywał jakiś kontakt z Simonem, już się tutaj nie będę bardzo zagłębiać w szczegóły. Odnowili ten kontakt splotem okoliczności, zaczęli razem grać w gry i właśnie pewnego dnia, gdy akurat spotkali się na żywo, Jake wyzwał Simona, rzucił mu wyzwanie, powiedział, że no przecież wiedziesz takie nudne życie, to czemu by tego nie zrobić? No i trochę tego nie rozumiem, bo z jednej strony okej, Simon mógł ufać Jake'owi, ale tak bardzo nienawidził ludzi, więc dziwię się, że akurat zaufał Jake'owi, który mocno się zmienił i Simon sam to podkreślał, że zauważył zmianę u Jake'a, a jednak się nie zabezpieczył. Być może dlatego, że jest przedstawiony jako honorowa postać, być może dlatego, że ta nienawiść do ludzi to taka skorupa, którą przybrał, żeby nikt go nie skrzywdził, a jednak łaknął tego kontaktu, miał jedną bliską przyjaciółkę, no powiedzmy dwie, i nie spodziewał się, że może dojść do takiej tragedii, że Jake go wykiwa. A wykiwał go dlatego, że spodziewał się, że Simon nagrał to wszystko, gdy rozmawiali na temat planu, a rozmawiali na Xboxie, żeby się nie spotykać, żeby nikt ich nie przyuważył razem, no ale Simon w ten sposób się zabezpieczył. Słabe to zabezpieczenie, bo nie pomogło mu w zachowaniu życia. Oczywiście później doprowadziło detektywów, policję do mordercy, ale tego mordercy już nie było, bo okazało się, że gdy nasza czwórka domyśliła się, kto za tym wszystkim stoi, no to Jake też się domyślił, że oni wiedzą, więc ruszył za nimi z pistoletem i pistolet niefortunnie wypalił i Jake zginął na miejscu. Czwórce udało się wybronić, wszak były niezbite dowody na to, że to Jake za tym wszystkim stał, ale okazało się, że nadal ktoś chce ich dorwać i jeżeli nie będą realizować jego poleceń, no to skończą marnie. No i najprawdopodobniej o tym będzie drugi sezon. Chciałam trochę porozmawiać o zakończeniu, bo nie chodzi mi o to, że jest naciągane, że ta intryga jest naciągana, bo jest całkiem nieźle poprowadzona i tak jak wcześniej wspomniałam, trudno się domyślić, kto za tym wszystkim stoi, ale żałuję trochę, że twórcy tego nie wykorzystali w sposób bardziej edukacyjny i innych wątków, ale to będzie poza sekcją spoilerową. Zmierzam do tego, że to, co się stało, mocno przywołuje skojarzenia 13 powodów serialu Netflixa, a przynajmniej pierwszego sezonu, który jeszcze był dobry, później było znacznie gorzej, ale chodzi mi o to, że Simon uległ presji. Presji, która okazała się być tragiczna w skutkach i jakoś twórcy nie dali nam czasu, żeby to wszystko przetrawić. Skoncentrowano się na tej dramie, na morderstwie, na tych wszystkich kwestiach wokół tego, ale nie skoncentrowano się na samym Simonie. Nie skoncentrowano się za bardzo na tym, co doprowadziło go do podjęcia takiej decyzji, a szkoda, bo wydaje mi się, że wtedy lepiej można by było pochwycić tę postać i wyciągnąć znacznie poważniejsze wnioski, bo to zakończenie jest okrutne i samo rozwiązanie tej intrygi wymagałoby komentarza społecznego, chociaż trochę w tym stylu, jak jest to zrobione w Sex Education. No bo właśnie ja mocno odczuwam tutaj niewykorzystany potencjał, jeżeli chodzi o przełamywanie czwartej ściany, bo jest to zrobione bardzo dobrze, jeżeli chodzi o stereotypy, jeżeli chodzi o te tropy z innych treści popkultury, ale jeżeli chodzi o kwestie społeczne, presję, znalezienie własnej ścieżki, odkrywanie własnej seksualności, bo te tematy też się tutaj pojawiają, trudne wybory, no to brakowało mi tutaj czegoś na kształt mocniej jak w Never Have I Ever, czy właśnie w Sex Education, bo te tematy są dobre, mocne, bohaterowie wyraziści, więc aż się prosiło o to, żeby dać nam trochę czasu, żebyśmy lepiej ich poznali, żeby było więcej o nich, zamiast takich scen wypełniaczy, które się tutaj oczywiście pojawiają I są trochę nudne kolejne spotkania, ten bal, bo bal oczywiście musi być w teen dramie i ta scena balu jest dobra, jest fajnie zrobiona, ale brakowało mi takiego oddechu właśnie po to, żeby dało się wyciągnąć z tego jakieś kwestie edukacyjne, no bo wydaje mi się, że już mamy dawno za sobą ten etap teen dram, które są puste, które nic nie wnoszą. Mam wrażenie, że właśnie dzięki teen dramom, które cieszą się ogromną popularnością, można edukować, można dawać do myślenia, no i tutaj mi trochę tego zabrakło. Nie oznacza to jednak, że Ktoś z nas kłamie to zły serial. Ja się bawiłam bardzo dobrze, odebrałam go pozytywnie, sama intryga zrobiła na mnie wrażenie i jak już wcześniej kilkakrotnie wspomniałam, no to trudno mi było się domyślić, kto za tym wszystkim stoi. Dodatkowo polubiłam tych bohaterów, przywiązałam się do nich, są oni zaprezentowani na tyle realnie i namacalnie, że można się do nich przywiązać, można ich polubić i można chcieć spędzać czas z tym serialem. I czekam na drugi sezon, bo jestem bardzo ciekawa, co twórcy wymyślą, jak wytłumaczą to, co wydarzyło się w końcowych scenach i czy będą w stanie utrzymać ten poziom, który jest w pierwszym sezonie, bo wydaje mi się, że już była różnica względem pierwszych dwóch, trzech odcinków, a końcówką tego sezonu, gdy aktorzy zyskali znacznie więcej pewności siebie i lepiej czuli się ze sobą na ekranie. Przynajmniej odniosłam takie wrażenie, więc wydaje mi się, że jeżeli uda się podtrzymać tę passę, no to może nawet doczekamy się jakiegoś komentarza społecznego w drugim sezonie i bardziej zostanie rozwinięty wątek motywacji tego, dlaczego w ogóle Simon założył About That, jak to się stało, że stał się taki zimny, a przynajmniej przyjął taką postawę. Także jeżeli lubicie teen dramy, to ja naprawdę polecam Ktoś z nas kłamie. Serial ogląda się szybko, przyjemnie, jest to tylko 8 odcinków i mam nadzieję, że nie będziemy musieli długo czekać na drugi sezon. I to było już wszystko ode mnie. Standardowo zapraszam do sekcji komentarzy, podzielcie się swoją opinią na temat tej produkcji, innych teen dram, a ja oczywiście będę wdzięczna za łapki w górę i subskrypcję kanału. Dzięki!